Technologia, brak aktywności dzieci to jest dla nas makabra, że to, co dzieje się z internetem, z komputerami, że dzieci na boisku nie ma, bo siedzą przed internetem. A w plusach różnorodność zajęć na świetlicach. Teraz jednak naszym zdaniem jest o wiele ciekawiej i lepiej, ładniej na świetlicach. Warsztaty, szkolenia, tu nasz wielki ukłon i jeszcze raz brawa za to, że tu jesteśmy. Przecież kiedyś nie było takich fajnych spotkań.
Dużym przeżyciem był ten wyjazd do Jugowic, no, z której no, byłyśmy takie właściwie, jechałyśmy z taką niepewnością, co to będzie, co będziemy robić, czy będziemy mogły sprostać tym wymogom.
Jugowic. Tak.
Okazuje się, że to jest sprawa no, bardzo fajna, potrzebna.
I pomimo tego, że mieszkamy daleko od siebie, ale tak samo Oleśnica, jak i Żmigród, mamy te same cele, te same plany, założenia.
Na tamtych spotkaniach uczyliśmy się, jak zorganizować, jak zdobywać wiedzę. No w tej chwili planujemy taki konkurs rodzinny. Na pierwszy może na temat wiedzy o naszej miejscowości, no inne, no to będą może inne tematy. Chcemy zorganizować taki klub rodzinny.
Zrozumienie i bycie zrozumianym. No właśnie to tak jak mówiłam, że ludzie się nie wypowiadają i nie mówią swoich jakichś takich przemyśleń, tylko gdzieś tam uciekają i w grupkach gdzieś tam się ustawiają i gadają, obgadują. W głowach musimy to zaprezentować i do tego zaangażować kogoś, żeby to zrozumiał. Albo mamy pomysł i nie wiemy, na przykład nie ma tej aprobaty.
Ja jestem z miejscowości Karnice. Mamy na i razem z Węglewem mamy taki cel, żeby zintegrować mieszkańców Karnic i Węglewa.
A ja z miejscowości Węglewo. Tak.
Są bliskie siebie miejscowości.
Są blisko siebie mieszkamy, no i jeszcze tak do końca nie ustaliliśmy, jakie będziemy mieli,
Co będziemy robić?
co będziemy robić.
Po prostu, żeby było to niespodzianką, bo mamy pomysłów.
Żeby było, no jeszcze mamy pomysłów, ale jeszcze czekamy na
Ho, ho, ho. Tak.
ostatnie spotkanie.
Tak.
Ja jako animator z gminy Żmigród widzę, i to jest charakterystyczne dla sołectw, które uczestniczą w tym projekcie, że właśnie takim celem głównym jest to, żeby zintegrować różne grupy wiekowe, i seniorów, i dzieci małe, i rodziców, i osoby jakieś tam młodzież, tak? Największą trudność sprawia jednak włączenie do tych działań, okazuje się młodzieży.
Żeby tylko wyszło.
Tak. I wyjdzie.
Bezpieczeństwem za pan brat! Brawo!
Jednak jest fajna rzecz, bo jest możliwość porównania. Nie zawsze możemy, a u nas w gminie jeszcze jako tako, ale gmina Oleśnica dla nas to była rzecz taka troszeczkę dla mnie no nieznana, bo szczerze powiedziawszy nieznana. Ale teraz po tym projekcie, po tych 5 świetlicach, które tam współpracowały, myślę, że jest rzecz dosyć, dosyć fajna.
No non stop się tu u nas coś dzieje. Bez przerwy imprezy. Młodzież nam pomaga, starsze osoby. Dużo mamy takich pań zaprzyjaźnionych, że nam pomagają. Rodzina oczywiście, bo to mój syn. Tam tu chodziła córka Teresy, <laughs> koleżanki. No.
Przez te projekty dawniej bym się nie odezwała, o nic nie upomniała. Teraz potrafiłam też kwotę dla siebie, dla sali wyegzekwować z tego funduszu, także byłam potem zadowolona. Zabieram głos tam, gdzie niektórzy by nie chcieli, żebym go zabierała. I mam aprobatę innych osób.
U mnie na przykład na wsi już widzę, że już każdy, coś powiem, co się starają już ludzie, nie? Już każdy, no chcą tą wiedzę więcej łyknąć, nie? Bo to nie jest tylko się w sobie zamknąć, a bo ten pójdzie zrobi, tamten nie, to bo tam pójdzie, a to ty pójdziesz zrobić, nie? A to trzeba wspólnie razem, żeby to wszystko jakoś działało, żeby to żyć, bo to jak będziemy się w tył cofać, nie? Do tyłu, to bez sensu takie robota, nie? Moim zdaniem, nie? To żeby tylko działać, nie? Moim zdaniem.